Na gorąco po meczu, <laughs> takiego meczu tutaj dawno nie było. Z przebiegu na chłodno, no nie możemy być z tego zadowoleni, bo oddaliśmy po prostu tyle prezentów w pierwszej połowie, że to jest kryminał, ale już zapominając o tej pierwszej połowie, powiedzieliśmy sobie w szatni, że trzeba zachować twarz. Gratuluję chłopakom, bo na drugą połowę wyszedł inny zespół. Tak powinniśmy grać, o to właśnie chodzi i dziękuję chłopakom za to, bo pokazaliśmy jaja w tej drugiej połowie, bo mało zespołów by się podniosło po takim czymś, także gratuluję. Cieszymy się bardzo z tych pierwszych trzech punktów. Mam nadzieję, że to wreszcie ruszy do przodu, bo naprawdę mamy kadrę i potencjał na to, aby wygrywać tutaj z każdym. Także jeszcze raz dzięki.